Cześć, witajcie, z tej strony Dawid, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie kolejny odcinek z wilgotnym gupikiem. Tu właśnie trzyma właśnie tą papuszkę. Dzisiaj trochę o niej powiem, wilgotny gupik powie i mam nadzieję, że filmik wam się spodoba. Zapraszam do oglądania. Ta papuga może wam trochę przypominać
Literę Y. Ta papuga wam może przypominać literę Y.
<laughs> Lunę, o. No <laughs> już kiwie głową. Może wam to trochę przypominać, lecz to jest jego druga papuga. Tamto niestety ma chorobę, dlatego na razie jej nie zobaczymy, bo trochę strasznie wygląda, jak ma spleśniałą prawie nogę.
Zgnitą prawie, nie spleśniałą nogę.
No. Ona się nazywa Figa, ta papuszka, co wiem.
Figuś, siadaj. Chodź, chodź.
Jest wyuczona, jak widzicie też, jak Luna. A ile ma lat? Już mam, ile masz już lat?
No, ja ją kupiłem jaką, nie wiem, może miała 6 tygodni, a 20 sierpnia teraz w tym roku będzie miała rok u mnie, jak jest. Czy tam któregoś sierpnia, nie wiem dokładnie którego, ale w sierpniu będzie miała roczek u mnie, jak już jest na hodowli.
A, no to młoda papuszka, jeszcze Luna ją totalnie przebija, no bo ona już ma 2 lata prawie.
3.
No już.
No, ona już jest 3 latka.
No.
U mnie.
No. A tak to będzie, nie wiem, miała około 4 lata, dlatego bardzo w ogóle dużo. Co jeszcze o niej powiesz?
No może powiesz sam może skąd pochodzi.
Pochodzi to ja nie wiem, jeszcze mi nie mówiłeś. Tak? Czy mówiłeś?
No. Strzeliłeś, że z Austrii, ale to było to drugie, no.
A to z
No, pomyśl, skąd, ja właśnie to mówiłem, no, skąd.
Australii.
No i bingo.
No i z Australii pochodzi.
Tylko że co jest ciekawe, w takiej
No i tak to jest. Wracamy po krótszej przerwie, bo widzimy się po raz... <laughs> Dobrze, jesteśmy po krótkim przerwaniu po raz trzeci. Jest ona z Australii.
I co jest ciekawe, bo tutaj Figa mi przerwała.
No.
W naturze w takiej kolorystyce papugi nie zobaczymy. Te papugi są tylko w hodowlach. To jest sztucznie wyhodowana odmiana barwy papugi. W takiej biało-cytrynkowej papugi w naturze nie zobaczymy. W naturze one są takie zielono-żółto-czarne. Nie zobaczymy papugi falistej w naturze w takiej odmianie. Zarówno samca, jak i samicy. Samicę poznajemy po tym, że tu nad dziobem ten fragment woskówki jest u samicy. Każdy inny kolor niż niebieski. Niebieska to samiec, a taki właśnie kość słoniowa, inny kolor to jest właśnie samica. A niebieskie to jest samiec.
Okej.
Samce oczywiście tego gatunku mogą nauczyć się mówić i osobiście miałem taką papugę, ale no niestety kot mi ją Zaciumkał, że tak powiem. No ale Figa, widzicie, jest ze mną rok, jest oswojoną papugą, co widać. Nie boi się ludzi. No i co najważniejsze, jak chcecie mieć papugi oswojone, to albo bierzcie ręcznie karmione, albo w wieku. W przypadku papug falistych jest to około 4 do 6 tygodni.
A.
Może jeszcze o coś zapytać, jak chcesz, to porozmawiamy.
No nie, no bardzo ładna papuga. Myślałem, że teraz może wilgotny gupik nam pozwoli, jak przeleci się po pokoju, no może nagramy jakieś tam ujęcia, co?
No możesz w sumie spróbować.
Okej, no to widzimy się za chwilę. Dobrze, jesteśmy. Możesz, wilgotny gupik, puszczać ją. Jest właśnie na tym. Siedzi tam.
Dobra, to ja po nią idę i zaraz się widzimy z powrotem na jeszcze jednym przelocie.
No.
To spróbuję.
Dobrze. No dobra. <laughs> I znów tam wylądowało. To jest jej ulubione miejsce. Właśnie.
Te papugi w naturze w Australii latają w bardzo dużych, licznych stadach. Czasem chodziły doniesienia, że były całe chmury zakrywały niebo w papużkach falistych po okresie deszczowym. Są to papugi bardzo towarzyskie, bardzo przywiązujące się do ludzi, ale trzeba nabyć sobie papugę albo ręcznie karmioną, albo w odpowiednim wieku do oswojenia. Wtedy taki właśnie pupil może stać się domowym takim ulubieńcem, papugą do towarzystwa, ptakiem zupełnie pozbawionym agresji, gdyż warto pamiętać, że papugi, które są zbyt stare na oswojenie i przebywały w stadzie wolierowym, nabrały cech pomagających im funkcjonować w stadzie, zatraciły możliwość bycia domowymi pupilami, z tego względu, że będą ludzi terroryzować, nie będą z ludźmi nawiązywać żadnej relacji, będą ludzi traktować jako tak jak pojemnik na karmę w klatce. Żadnej relacji z ptakiem nie nawiążemy, ta papuga będzie agresywna, będzie próbować nas dominować i do tego celu będzie używać swojego dosyć ostrego dzioba. Jeżeli będzie to papuga nabyta w odpowiednim wieku, a jej oswojenie będzie przebiegało bardzo poprawnie, wtedy ten dziób z pozoru ostry, który może wyrządzić krzywdę, będzie używany tylko w celach przyjaznych i w celu nawiązywania jeszcze bliższych relacji ptaka z człowiekiem.
<laughs> Usiadła mi na kamerze.
No, także widzimy, Figa kompletnie nie boi się niczego, nikogo, przekochany ptaszek, polecam każdemu papugi. Jeżeli ktoś na przykład chciałby się czegoś dowiedzieć o papudze, zawsze możecie wejść na mój kanał Wilgotny Gupik,
Tak, zapraszam serdecznie.
zapytać, zawsze staram się pomagać, odpowiedzieć, kontaktujemy się czy to w komentarzach, czy to mailowo, także nie ma problemu. Jak ktoś chce poradę jakąś zdobyć, bardzo proszę o kontakt i się dogadamy.
Okej, <laughs> ja już będę kończył odcinek. Mam nadzieję, że taki film ciekawostkowy właśnie o papudze, który <laughs> jeszcze nigdy nie pokazywałem, wam się podobał. Ja już się będę z wami żegnał i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!